Widzimy płatnego zabójcę udającego agenta czterdzieści siedem. Gadając do samego siebie, opisuje nam, że lubi mieć dużo czasu na opracowanie perfekcyjnego planu działania.
Time to hasten things along. Your training lets you slow your breathing, lets you calm your heart.
Oczywiście wszystko się pierdoli, ponieważ przy pierwszym strzale broń odskoczyła mu w prawo, więc strzał nie mógł być celny.
Two pounds of pressure and
No idiota, ale to nieważne.
your accuracy.
Zlecenie wykonane. Potem stamtąd spierdolił, podając nam niepotrzebnie wiele szczegółów jego perfekcyjnego planu, bo mamy mieć wrażenie, że jest perfekcjonistą i nie popełnia błędów, bo zawsze ma zajebisty plan działania.
You're a professional,
Ponieważ na pewno w przyszłości będzie miał odpowiednio dużo czasu, żeby zaplanować każdy krok swojego planu.
an expert devoted to timing and precision. A virtuoso.
Mozart dla bezpieczeństwa mieszka na totalnym zadupiu gdzieś pośrodku lasu. Oraz stosuje specjalną metodę komunikacji polegającą na szyfrowanym liściku w skrytce pocztowej czy coś w tym stylu.
You avoid the U S Postal Service and open a mailbox run by an independent company.
Ale to kurwa nie ma żadnego znaczenia, bo po otrzymaniu zaszyfrowanej wiadomości tak dzwoni do tej samej osoby co zawsze.
You're outside established protocol.
This is a one-off.
Zleceniodawcy, który jest jego mentorem, przyjacielem ojca czy jakieś inne pierdoły, dostaje nowe zlecenie.
And afterwards we return to procedure.
I oczywiście jest ono jednorazowym odstąpieniem od normy, bo nie ma żadnego czasu na przygotowanie.
How short?
No kto by się spodziewał? No ale dobra. Jedzie do miejsca przyszłego wypadku, ma jeden dzień na zaplanowanie, więc wymyśla coś na szybko, wykonuje strzał i...
And you only get question.
Wow, szok i niedowierzanie. Coś musiało pójść nie tak. Może dlatego, że ten plan był totalnie do dupy. Idiota zakłada, że jego cel będzie jechał o tej samej godzinie, tą samą trasą i z tą samą prędkością co dzień wcześniej.
You have to hit a two-inch moving target on a car going sixty plus miles per hour from fifty
Poza tym, gdzie są inne samochody? Tyle rzeczy mogło tu pójść nie tak, że to chyba cud, że jego cel zginął. Oczywiście przyczyną śmierci była mało prawdopodobna eksplozja samochodu, ponieważ jakżeby inaczej. Chujowy ten zabójca, jeżeli tak bardzo polega na szczęściu. Hitman doznał szoku, bo na akcji zabił cywila, więc musiał pogadać sobie trochę ze swoim mentorem. Na spotkaniu Hannibal powiedział: a przypadkowa śmierć to moja wina, nie twoja, bo to ja ci zleciłem zadanie bez czasu na przygotowanie.
Sitting round first, eating bed rice, ready for breakfast. So I look back to this uh, lieutenant, this heartless little motherfucking prick of a human fucking being.
A na do widzenia opowiedział mu jeszcze historyjkę, jak to z jego ojcem masakrowali bezbronnych ludzi na wojnie. Kurde, nie jestem psychologiem, ale niby jak takie pierdoły miałyby mu kurwa w czymkolwiek pomóc w tym momencie.
Next time, answer your goddamn phone. Do you get me?
I kolejne zleconko.
You ready for this?
Tym razem jest jeszcze trudniej i mniej czasu.
Arrive early, looks at every advantage.
Dostał tylko miejsce, godzinę i nazwisko. Ta karteczka musi mieć jakieś magiczne właściwości, bo tekst na niej zmienia
Don't hesitate.
No name, no address, no way to go.
miejsce. Kurwa, zatrzymał się po drodze, proponując pomoc jakiejś randomowej osobie. Bez żadnego powodu.
I had better not.
No nie wiem, trochę to nie pasuje do zabójcy. Tu załamanie psychiczne, tu bawi się w Samarytanina. To wszystko spieprza mu zlecenie. Chłopie, przestań się w to bawić i zmieniaj zawód, bo on ci nie pasuje. Dojeżdża do baru, nie patrząc robi zdjęcia rejestracji, aby je potem wygooglować. Oczywiście wychodzą perfekcyjnie. Wchodzi do baru i zaczyna bawić się w Sherlocka. Identyfikuje potencjalne cele. Jest samotnik, gołąbeczki i szeryf.
Idiota popełnił właśnie dwa błędy.
Can say that again.
Raz, zignorował kelnerkę, którą wcześniej widział na stacji benzynowej, co może oznaczać, że jechała z dużej odległości, więc musi być podejrzana.
That's gonna be trouble.
Potem po prostu pyta się o magiczne hasło potrzebne do znalezienia celu.
Do you know an area around White Rivers?
Bystry to on nie jest, tyle z bycia dyskretnym.
There's rivers and
Czego się nie dowiedział, to rusza do akcji.
The combination causes blood pressure to drop.
Najpierw próbuje przesłuchać samotnika w hotelu. Jak zwykle debil pierdoli sprawę i wywołuje zawał u chorego na serce.
You're having a heart attack. I would, but
Potem wraca zabawić się z kelnereczką, bo dalej nie wydaje mu się podejrzana.
good timing, obviously. What does that even mean?
Następnie idzie porozmawiać z gołębeczkami. Włamuje się do domu, faceta zabija. Oczywiście ręcznie, bo nikt nie potrafi strzelać. Pomaga ranionej kobiecie, żeby znowu nie mieć na sumieniu niewinnej osoby czy coś. Facet okazuje się idiotą, bo przyniósł ze sobą podobny liścik, co Hitman sam dostał.
this is interesting.
Teraz jedyne, o czym powinien myśleć, to jak spierdolić z tej sytuacji.
You take cash, credit cards.
Widać, że ta gierka została zrobiona, żeby go zabić. Pewnie przez Odyna. Kradniesz samochód faceta, którego pewnie i tak nie da się namierzyć, bo sam jest zabójcą. I zrywasz kontakt z poprzednim życiem. To jest jedyne wyjście, ale nie, trzeba brnąć dalej w to gówno. Zabija fejkowego policjanta.
I just had me some.
Trwa to zdecydowanie zbyt długo, bo chujek nie jest w stanie trafić z dwóch metrów. Potem wraca do kelnerki, rozróżnia się i... Wow, ona też jest zabójcą, kto by się spodziewał. Gadają sobie krótko, tłumaczą jakieś rzeczy, ale dobra, kończ już pierdolić, skończ z nim, zabij go czy coś, bo jego idiotyzm jest dla mnie wkurwiający. Pizda z jakiegoś idiotycznego powodu zamieszka w domu poprzedniego asasina, a nie usuwa po prostu śladów. Nie wiem, dlaczego nie zabija psa, bo niby ma sumienie czy coś? No chyba nie, bo bez problemu przespała się ze swoją przyszłą ofiarą i nie miała problemu z późniejszym jej zabiciem. Ale co, pies to teraz już za dużo. A może ten dom powoduje, że ludzie stają się gówniani w swojej pracy? W ogóle nie powinno jej tu być. Przyjazd do znanej innym zabójcom lokalizacji to idiotyzm. Przecież przed chwilą była masowa obława na innego asasina. Chyba że przyjechała ten dom tylko spalić, ale tego już się nie dowiemy. Mogę ocenić film jako świetny pomysł oraz gówniane wykonanie, czyli zmarnowany potencjał.